Jak się okazuje, pan Janusz Korwin-Mikke planuje założyć nową partię i ponoć pytanie, które złożył na mediach społecznościowych, zadał całkiem na poważnie. Tak jak na poważnie zaraz kot nam zniszczy tutaj e, miejsca do nagrywania. Ewentualnie jakiegoś A S M R-a z mruczenia wam zrobi do e, mikrofonu. Dzisiaj, gdzie ty? Może przodem się ustaw chociaż do kamery. <laughs> Nie?
No dobra, no co?
No zaraz wyciszy mikrofon i tyle z tego będzie. Wszędzie sierść.
No chodź, malutko dziewczynko, mamusi.
Zaraz się przyjrzymy temu, ile w tym wszystkim jest prawdy i co grozi obecnie Konfederacji. Ja się nazywam Maciej Podstawka, a ze mną jest Ania i Cika.
Dzień dobry, Jola jak już.
Cika, e, co tam wiesz o tym e, zagadnieniu?
Jola.
Rozmawiałaś z panem Korwinem, tak?
Yy, tak. Nie. <laughs> Pan Janusz Korwin-Mikke pyta się y, internautów, czy powinien założyć nową partię y, polityczną, bo jak wiadomo, pan Janusz Korwin-Mikke lubi zakładać partie polityczne.
Tak, to jest jego tweet. Zobaczmy, co tam ma ciekawego do napisania. Jest bardzo, bardzo długi. E, drogie sympatyczki, drodzy szanowni sympatycy, dostaję, jak kurde, tak progresywnie zwraca się do sympatyczek. Co to jest sympatyczka?
To samo co kosmetyczka.
Ale czy w nomenklaturze konfederacyjnej istnieją takie feminatywy? Od kiedy?
Ja to raczej się zdziwiłam, że w ogóle z kobietami się przywitał i to jeszcze jak pierwszymi.
Hmm, czyli idzie w kierunku takim lewicowym, można powiedzieć.
Może nowa partia będzie lewicowa.
<laughs> Może tak. Będzie to kongres nowej lewicy. Dostaję zewsząd w proporcji trzy do jednego wezwania, by założyć nową partię, walczyć o zasady w ramach Nowej Nadziei. Przez kilka dni badałem nastroje w Nowej Nadziei. Wczoraj byłem na spotkaniu z Młodzieżą dla Wolności, a obecnie rozglądam się, jakie poparcie byłoby poza partią. trzynastego zaprzysiężony zostaje nowy skład Sejmu, przestaję być posłem Nowej Nadziei Konfederacji i będę miał formalnie związane ręce. Więc co o tym sądzisz, Anśka? Dołączysz do tej partii?
Znaczy ja do żadnej partii nie dołączę, no niestety. Rozpraszasz mnie z tym kotem, no.
No właśnie nie wiem, co z nią teraz zrobić. Mam wyjść?
No. Chodź, Kusia. Mamusi, szybciutko.
No dawaj, bo cisza jest.
No dobrze, no już mówię przecież i w ogóle nie ma ciszy. Yy, no ja nie dołączam do żadnej partii, więc niestety do partii, nowej partii pana Korwina również nie dołączę. Podejrzewam, że ty dołączysz, bo widzę, że w twoich oczach już taka nadzieja się narodziła, że o, nowa nadzieja się narodziła, jeszcze nowsza nadzieja się narodziła, że może coś w tym kraju będzie nowego, świeżego, coś się zmieni.
Nowa nadzieja.
Chyba że powstanie druga konfederacja, tylko bardziej ym, radykalna.
Konfederosja.
Konfeder...
No już nie przesadzajmy.
Nawet dał instrukcję. Po pierwsze, przemyśleć sprawę, jeśli tak, to dwa. Wysłać na adres j k m janusz małpa o dwa kropka p l warunkowe zgłoszenie do tej partii, w temacie koniecznie podając kod swojego województwa zamieszczony na końcu instrukcji. W tekście, no, no dobra, zresztą to jakaś tam instrukcja, możecie sobie ją e, przeczytać. Zobaczmy w komentarze, co ludzie o tym sądzą. Czy jest to w ogóle realny projekt do zrealizowania w taki sposób, żeby ludzie byli z tego zadowoleni. No bo wiadomo, jeżeli ludzie nie będą zadowoleni, nie będzie miał wyborców, to też bez sensu, żeby jakkolwiek starał się cokolwiek tworzyć, no bo liczy chociaż na jakiś zwrot ze swojej inwestycji, czy to w postaci wpłat od swoich darczyńców, czy to w postaci od rządu, jeśli będzie miał odpowiedni tam wynik procentowy i zwrócą mu za chociażby kampanię.
No głosów tam słabiutko zabrał, coś ponad dziewięć tysięcy, nie?
Tak, i teraz, bo sytuacja w ogóle jest taka dziwna, bo na początku zarzucano jemu i generalnie w mediach internetowych, społecznościowych była raczej taka narracja królowała, że niski wynik Konfederacji to wina Janusza Korwin-Mikkego. Że to on zaczął o tym Pandora Gate, że takie prawo należałoby zlikwidować. Jakby, jakkolwiek by tego nie tłumaczył, że on później mówił, że trzeba ich wsadzić do więzienia, to on był za tym, żeby to samo prawo zmienić, żeby już nie wsadzać za to do więzienia, co raczej nie jest społecznie akceptowalne, zwłaszcza wydaje mi się, że też w społeczeństwach konserwatywnych. Jakby poszedł tak do lewicy i mówił o tym, że no można nawet i z młodszymi, i z kotem, z drzewem, no to raczej wydaje mi się, że to właśnie w takich spo...
A z drzewem nie można?
z kozą, no wydaje mi się, że to jest raczej coś, do czego będzie dążył, no to już jest absurd, wiadomo, że to, a, ale w Holandii chyba są takie partie, które nawołują do tego, żeby pedo było legalne, nie? Więc są takie partie i grupy wpływów, no ale to są grupy wpływów lewicowe, a nie prawicowe. A on do prawicowych wyborców mówi o czymś takim. I była taka narracja, że to właśnie jest wina Janusza Korwin-Mikkego, że on zniszczył tę całą narrację Konfederacji, bo to później było mu wyciągane. I nagle było takie totalne przetasowanie i teraz hejt nie jest na Korwina, tylko na Mentzena.
No bo czy ja wiem, czy Korwin...
Wywalili go z partii i przez to wszedł naturalnie, nawet on, on nie wywoływał tych reakcji, ale naturalnie wszedł w rolę ofiary i ludzie chyba zaczęli się nad nim litować i teraz Mentzen jest tym złym.
No bo ja myślę, że Korwin nie tyle co zaszkodził, ale nie pomógł. Bo Korwina, Korwina wszyscy znają.
Jak dla mnie zaszkodził.
I czy zaszkodził tej partii?
No takimi tekstami jak dla mnie na pewno. I tym, że się pojawił właśnie na tamtym e, patriarchacie.
No tym to tak.
No takich rzeczy się nie robi w kampanii wyborczej i on doskonale o tym wie. Jeśli to by był jakiś nowy poseł, który dopiero się gdzieś tam stara i chce być kontrowersyjny, można by było powiedzieć, że głupota, nie przemyślał tego i, i tyle. Ale u Korwina nie można tego powiedzieć. On tutaj wszystko ma przemyślane krok po kroku i doskonale wie, jak takie rzeczy będą wpływały na poparcie dla danej partii. No bo już niejednokrotnie te partie zakładał i niejednokrotnie te partie były równane z ziemią właśnie z tego powodu, że nikło ich poparcie przez między innymi takie wypowiedzi, więc chyba spodziewał się tego, co będzie grane po takich jego wystąpieniach.
Ale ona się układa u ciebie na kolankach.
Mhm. Ale ciepło chociaż jest.
No mi też jest ciepło, jak siedzę w szaliku. Zapomniałam czapki dzisiaj wziąć do nagrywania.
Co o tym myślisz?
No, Korwin jest specyficznym politykiem. No i moim zdaniem Mentzen, Bosak i cała reszta doskonale wiedziała, idąc do niego do partii. Zresztą sami mówili, sam Mentzen pisał, że był jego, Korwin był jego takim guru i Korwin nie zmienia poglądów. To nie jest nic nowego, co Korwin tutaj napisał. Korwin od lat ma takie poglądy, jakie ma i głośno o nich mówi, ich nie zmienia. Więc nagle się obudzili, że Korwin im szkodzi? Jak doskonale wiedzieli, jaki jest i przyłączając się do jego partii, biorąc z niego przykład, nagle się obudzili, że o kurczę, no to wizerunkowo nie pasuje teraz, bo oni nastawili się na ten dwucyfrowy wynik i szlag ten wynik trafił. I ja nie jestem do końca przekonana, czy to jest wina, yy, wyłączna wina Korwina, bo Mentzen niestety, ale też się w tej kampanii jakoś specjalnie nie popisał. Z Petru przegrał walkę na argumenty. To, że robił zabawne TikToki, no to jeszcze nie robi z niego poważnego polityka.
No tylko, że <clears throat> jeszcze przed wyborami nikt się od Korwina właśnie nie odciął. I o to chodzi, że oni zgodzili się na ten stan rzeczy, który jest. No bo jeśli teraz zarzucają Korwinowi, że to jego wina, to mieli wystarczająco dużo czasu, bo on to chyba zrobił z tydzień przed wyborami. Gadał o tym Pandora Gate, był właśnie u tych e, patriarchatów, gdzie powiedział, że żona, znaczy nie on powiedział, tylko że tam ktoś powiedział, ale on tam był, no to jednak jego wizerunek został tam wykorzystany na jego własne życzenie. No i była mowa o tym, że żona, że kobieta w związku powinna być traktowana jak dobytek, że można sobie ją w koszty wrzucić i <laughs> odliczyć podatek.
Jak nie pracuje.
No, no ale e, wtedy mieli czas na to, żeby się od niego odciąć. I oni wtedy mogli go pozwać właśnie do tego sądu partyjnego, stwierdzić, że no, przez niego tracą w sondażach i być może wyszliby wtedy jakoś z twarzą. Ale to było tak, że oni się od niego nie odcięli. W dalszym ciągu liczyli na jego wyborców. Okazało się, że zaliczył słaby wynik wyborczy, Konfederacja jeszcze gorszy niż przewidywali w sondażach. No i szukali chyba właśnie kozła ofiarnego. A tak naprawdę, no to mogli odciąć się od niego wcześniej.
No i ja szczerze mówiąc myślałam, że się odetną i to był ich chyba taki no zły krok. Ewentualnie nie chcieli robić jakiejś burzy, żeby nie mówić brzydko, przed samymi wyborami.
No tak, bo byłoby to, byłoby to ryzykowne. Byłoby to ryzykowne i teraz ciężko by było, jeśli wynik też by był zły, to ciężko by było stwierdzić, czy to jest zły przez Korwina, czy przez to, że się pozbyli Korwina.
Myślę, że teraz najłatwiej jest zwalić winę na Korwina, bo społeczeństwo powie, no tak, no przegiął pałkę i właśnie będą mówić tak jak ty, że no przegiął pałkę yy, i wszyscy będą mieli czyste rączki, a tak naprawdę no to wielu z nich popełniło wiele błędów.
No, e, ciekawy jest ten lider właśnie Nowej Nadziei, czyli Sławomir Mentzen. E, a, tutaj jeszcze nowe zajęcie Janusza Korwin-Mikkego. O dwa serwis pisze, że ja...
A co zajmuje się zaraz, stwierdzili, że zajmuje się zaraz domem, bo zobaczyli go na zakupach. Na hulajnodze jechał z, i miał pieska i kupował na targowisku jajka i cebulę. Od, I to jest podstawa do napisania newsa. Ja wczoraj byłam w Żabce. Nie powiem, co kupiłam, ale ty byłeś w Lidlu.
Alkohol.
<laughs> Ale ty byłeś w Lidlu i kupiłeś bułki i kupiłeś... No i nie powstają artykuły, widzisz? Może powinniśmy odcinek specjalny nagrać odnośnie zakupów w Lidlu.
Powinniśmy. Janusz Korwin-Mikke w wyniku ostatnich wyborów parlamentarnych nie dostał się do Sejmu. Polityk, którego krytykowali nawet członkowie jego partii, musiał znaleźć sobie inne zajęcie. Jedna z do niedawna czołowych postaci Konfederacji została przyłapana w nietypowym miejscu. Jak informuje Super Express, Janusz Korwin-Mikke został gosposiem. No, bardzo ciekawa i poważna informacja. Są zdjęcia z tego?
Ja nie widziałam.
Nie, chyba nie ma. No w każdym razie no, zajmuje się zakupami w swoim domu. Ale to jest o tyle ciekawa postać, że jak on pierwszy raz do nas przyszedł, do biura jeszcze mieliśmy w centrum Warszawy, no to nie wyglądał najlepiej. <clears throat> Miał te okulary, bo miał zapalenie spojówek i chodził w okularach wówczas tych e, do nurkowania.
Mhm.
I to nie jest jakaś tam tajemnica, bo on tam był fotografowany z tego i, i, i tłumaczył jeszcze, że ma zapalenie chyba spojówek i właśnie tak mu jest lepiej. E, no ale nie sprawił wrażenia, jakby to był taki zdrowy, jakby, no nie sprawił wrażenia, jakby był drugim Trumpem, nie? Że ma już swoje lata, ale trzyma się bardzo dobrze.
No on ma osiemdziesiąt lat chyba, osiemdziesiąt jeden nawet.
Tak, tak, tak. I sprawiał wrażenie, jakby faktycznie, no jednak nie był jakiś taki super aktywny fizycznie. A tutaj się okazuje, że po tylu latach od naszego pierwszego spotkania jeździ sobie na hulajnodze, <laughs> robi zakupy sam, więc jest to naprawdę zaskakujący człowiek.
No.
Jest takie jedno jego nagranie, gdzie zrobił jakiś challenge, mówił, że to nie wina fast foodów, że ludzie tyją, umierają, że mają jakieś tam choroby.
A z, te, z K F C, z tym kubełkiem.
Z kubełkiem K F C, gdzie nagle zaczął tak kaszleć, <laughs> że ja myślałem, że zaraz tam zejdzie.
No, ale wracając do pana Sławomira Mentzena. <clears throat> Jest to człowiek, który nagle z lidera internetu, to był totalnie internetowy lider jeszcze przed wyborami, aż do końca wyborów, aż do jego e, wypowiedzi, w której się pogrążył sam, czyli po ogłoszeniu wstępnych wyników wyborów Konfederacji powiedział, że to totalna porażka, przegraliśmy, e, w ogóle trzeba zapaść się pod ziemię i koniec. Taki mniej więcej był wydźwięk. Nie można tak robić. Nieważne, co by się nie wydarzyło, jeśli on ma jakiekolwiek dalej nadzieję na to, żeby być w polityce i chce pchać Konfederację dalej, no to trzeba dbać o morale.
Mhm.
A to nie jest zły wynik Konfederacji, to jest gorszy niż w sondażach.
Niż zakładano, ale nie jest zły, bo jest lepszy niż był.
I to znacznie lepszy. Oni odnieśli chyba największy sukces w tych wyborach. Bo oni z jedenastu posłów mają osiemnaście, czyli ponad pięćdziesiąt procent więcej posłów mają. Więc tak naprawdę mogliby to przedstawić w ten sposób, nie? Bo statystyki można przedstawiać w różny sposób. Można się śmiać, a to najmniejsza partia. Ale z drugiej strony partia, która zdobyła naj, największy progres w tych głosach. Więc to mógł zaznaczyć, że super, fajnie, mimo tego, że media nas atakują, nie zapraszają, coś tam, mamy osiemnastu posłów, w przyszłym roku, znaczy tam w kolejnych wyborach będzie jeszcze więcej, nie pozwolimy im na to i jakoś w ten sposób powinien zadziałać.
No tak, tak. A i mi się wydaje, że on bardzo się, bar, to znaczy, no to takie moje przypuszczenia, tylko nie gdybanie, że y, dobiło go to, że lewica, lewica, lewica ym, ich pokonała.
Gdzie Lewica też ma...
Gdzie tam takie głupoty leciały i...
Ale Bosak teraz bardzo fajnie o tym mówi na wywiadach, że właśnie Lewica jest jedyną partią, która zaliczyła spadek z kolei, więc mógł to powiedzieć od, od razu tam.
Ale Bosak jest dobrym mówcą i do... Bosak powinien się publicznie wypowiadać, jeśli chodzi o y, Konfederację, Nową Nadzieję, a niestety nie Sławomir Mentzen, bo on, jeśli chodzi o takie przemowy publiczne, nie jest zbyt dobrym takim mówcą. Łatwo go zagiąć, nie, widać, że nie jest taki pewny siebie, chociaż z Kraśko sobie poradził moim zdaniem, ale dlatego, że Kraśko wyszedł na strasznego yy, imbecyla.
No tak, ale tak, ale i tak myślę, że do Kraśki też powinien pójść e, Bosak.
No i jeszcze gorzej by go zmiażdżył.
Bo Mentzen właśnie go nie zmiażdżył. Chodzi o to, że merytorycznie faktycznie dobrze wyszedł, ale Mentzen nie potrafi w dyskusję z jakimś adwersarzem.
Znaczy, no nie zmiażdżył, ale...
On nie jest dobry w wchodzeniu w dyskusję, właśnie w debaty. Widzieli to już po, po tym, po Ryszardzie Petru, że nie poradził sobie z tym. Być może i na argumenty by wygrał, jeśli by mógł sobie wcześniej to przemyśleć, przeanalizować, napisać scenariusz i odpowiedzieć na film, gdzie Petru by mu robił dramę. Pewnie by wtedy wypadł dużo lepiej, bo Mentzen jest niesamowitym e, człowiekiem, który umie udawać, że ma charyzmę. On nie ma charyzmy. To nie jest człowiek, który potrafi wejść gdzieś na żywo w dyskusję. Ja też nie wiem, czy tak naprawdę mam takie predyspozycje do tego, dlatego też raczej nie pchałbym się na jego miejscu do e, takich zajęć, kiedy...
No ja nie mam, ja bym, ja bym nie mogła jeszcze tym bardziej w taki sposób.
Ale po Mentzenie widać, że jak jest w jakiejś niekomfortowej sytuacji, ktoś mu zadaje niekomfortowe pytanie, to po nim widać, jak bardzo się denerwuje.
Słaba jestem.
Był taki wywiad z dziennikarzem Faktu chyba, jakiś młodzik taki, wysłali takiego osiemnasto-dwudziestolatka na oko, nie wiem, może ma czterdzieści, różnie bywa, ale, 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 ale młody gościu, taki widać po nim, że raczej niedoświadczony, ale mogę się mylić, nie znam typa, więc może to jest doświadczony super dziennikarz.
Jak Ibisz.
Ale też widać było po nim, że jest taki no, mocno zestresowany, przygotowane jakieś tam pytanie miał, ręce mu się trzęsły na tej kartce i zadaje pytania Mentzenowi o to, o statystyki, że Mentzen w jakimś tam wywiadzie powiedział, że ze statystyk wynika, że chyba tam bicie dzieci dobrze wpływa na ich rozwój. Coś takiego, że, że są jakieś takie statystyki. No i ten dziennikarz się go zapytał, czy ma pan te statystyki, bo on szukał i nie mógł w ogóle ich znaleźć, a pan powiedział o tym w jakimś wywiadzie. No i Mentzen zamiast powiedzieć, że no nie wiem, nie jest przygotowany, po wywiadzie może mu wysłać te statystyki, na pewno takie są, jakoś te, no
Ja bym powiedziała właśnie, że mogę mu wysłać.
nie, nie, nie był przygotowany na to pytanie, więc nie będzie walił z głowy każdą statystyką, nie?
No.
No to jest chyba normalne i każdy by to zrozumiał. I wtedy ten dziennikarz by wyszedł raczej na takiego, który no wścibsko gdzieś tam zadaje pytania. Przecież jeśli e, chciał sprawić, żeby Mentzen wyskoczył nagle ze swojej e, opinii i ze swoich dokumentów, no to mógł mu o tym napisać, że będzie pytanie mniej, między innymi o to, proszę przygotować te statystyki, czy coś.
No.
No i tyle. I, i sprawy by nie było. A skoro tego nie zrobił, no to wina raczej dziennikarza, że Mentzen nie jest finalnie przygotowany. I można to było rozwiązać w ten sposób, ale on bardzo, on ma w cholerę duże ego.
Co chciałeś powiedzieć?
Nie w cholerę.
No, <laughs> zauważyłam.
<laughs> Ale ma bardzo duże ego, z którym nie umie sobie poradzić. I wydaje mi się, że to taki proces myślowy taki jest. Nie jestem psychologiem ani psychiatrą, więc to, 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 mój ama- to moja amatorska analiza, ale jemu chyba tam od razu w głowie takie trybiki chodzą. Kurde, źle wypadam, komentarze będą kiepskie, ja źle reaguję na komentarze yy, i włącza mu się takie... Taki, no, taka ob- obrona, że on już jest taki, że osaczyli go, że ten dziennikarz jest zły, że on nie będzie odpowiadał na pytania. No i zaczął mu mówić, że ten dziennikarz nie jest kompetentny w czytaniu statystyk, a on jest do- doktorem ekonomii w specjalizacji statystyka, więc on się lepiej na tym zna.
No słabo.
A z drugiej strony Mentzen się wypowiada o pandemii, kiedy kuźwa nie jest żadnym lekarzem.
Nie jest lekarzem.
No to jest kompletnie nielogiczne, co on mówi.
Uważaj na kota.
Ale on jest świetny w tworzeniu iluzji tego, że jest charyzmatyczną osobą.
Mhm.
Więc jako prezydent kraju na przykład, kiedy może się przygotować na większość wystąpień, nie musi wchodzić z nikim w debaty, e, może przygotować sobie fajny, logiczny, merytoryczny występ, wystąpienie, no to Myślę, żeby się sprawdził w takiej roli, nie? Jeżeli nie ma, nie musi wchodzić właśnie w jakieś dyskusje z kimś. Z Bosakiem fajnie mu się gada, ale tam mają jednakowe, jednolite poglądy i nie musi z nikim wchodzić w jakiekolwiek dyskusje.
Nie ma konfrontacji.
A w konfrontacjach po prostu sobie nie radzi. I jak dla mnie oni musieli być tego świadomi. To jest zbyt duża organizacja. To nie jest coś takiego, że to jakaś nowa firemka sobie wyszła i dobra, i Mentzen ma duże ego, no to pozwólmy mu się wypowiadać na każdy temat i niech wszędzie chodzi na każde spotkanie z dziennikarzami. To są ludzie, którzy potencjalnie mają rządzić tym krajem. Więc tu nie ma chyba mowy o tym, żeby popełniać aż takie błędy, że jemu się chce chodzić na wywiady, to wypuszczą jego. Przecież mogli wypuścić zupełnie kogoś innego. Nie wiem, kto oprócz Bosaka byłby tam bardziej charyzmatyczny od Sławomira Mentzena, ale zapewne byłyby takie osoby, które dałyby radę gdzieś tam w dyskusjach, bo mają doświadczenie w polityce jako, jakieś dłuższe. Bosak, Mentzen jest świetnym ekspertem na pewno podatkowym, w tym się fajnie sprawdza. Na początku jeszcze jak chodził na wywiady, to często nie wdawał się w dyskusje pozapodatkowe. Nawet ze Stanowskim nie wyszedł najgorzej. Jak nie zaczął się wypowiadać, właśnie bronić Korwina, to było okej.
Tak.
Jak gadali o podatkach, o systemie prawnym, Stanowski nawet go polubił. Teraz go ciśnie, gdzieś tam po miesiącu od tego wywiadu cały czas go cisnął, ale Stanowski go na początku polubił. Weszli tam w jakąś komitywę, było tak, że razem gdzieś jakieś podpisy będą zbierali. Mimo tego hejt parku poradził sobie wtedy jeszcze dobrze, bo nie wchodził w dyskusję, a tu już się po, poczuł na tyle pewnie, że może gadać o wszystkim. A on się nie nadaje do gadania o wszystkim.
Mhm.
On się nadaje do gadania tylko takich rzeczy, które ma doskonale, świetnie przemyślane.
Albo nagrywanie TikToków o wszystkim, bo tutaj jest przygotowany, nagrane, pocięte i wrzucone.
Ale on też powiedział, że sam tego nie robi, nie?
No tak, tak, dlatego mówię, że wtedy
Że ma tam ludzi, którzy mu ogarniają, więc ma scenariusz, który mu napisali i po prostu odgrywa scenkę. Ma dobry ten sztab P R-owców na pewno, który tam działa i teraz nagle chyba mu się albo skiepścił mu się ten sztab P R-owców, może odeszli od niego i nie ma go i sam sobie pomyślał, że coś nagra, albo po tym wszystkim, co teraz się... No ty, ty nam drapać gąbki. Albo, albo odeszli mu P R-owcy, albo te same żarty, które jeszcze trzy miesiące temu jakby wrzucił, byłyby śmieszne, teraz są żałosne, bo wygląda to tak.
Deklaruje, że ma koalicjantów, dzięki którym będzie miał większość w najbliższym Sejmie. W związku z czym pojawia się bardzo ważne pytanie. Panie premierze, czy ci koalicjanci są teraz z panem w pokoju?
Odegrał mema.
trochę takie żenua.
Ten mem już chodził dawno temu, widziałem go na Twitterze. I on sobie odegrał mema. W sytuacji, jak nie odzywa się od wyborów praktycznie wcale, nie ma go, ludzie pewnie oczekują od swojego lidera, na którego głosowali, stał się posłem, no to jednak dużo ludzi z, uwierzyło w niego, stał się posłem w Warszawie, lewicowej Warszawie.
No.
Kandydował, kurde, no z, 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 na, w naprawdę trudnym terenie dla niego. I się dostał. No to ludzie, ci, którzy na niego głosowali, na pewno e, oczekiwali, że dobra, może teraz się nie odzywa, bo szykuje coś grubego i zaraz wjedzie jak czołg w jakieś tam kolejne, nie wiem, analizy opozycji, że to jest nielogiczne i w ogóle ich rozjedzie wszystkich, a ten sobie wrzuca mema.
No tak, mógłby, mógłby przeanalizować to, co oni teraz obiecują, dlaczego tego nie spełnią i tak dalej, a on wyszedł ze starym memem i y, najpierw powiedział o tym, że jest to porażka Konfederacji, że się tego nie spodziewał, wywalił Korwina i nagrał mema.
Seria tak, tak dziwnych e, zachowań z jego strony, że no jest to po prostu kompletne odwrócenie narracji wokół tej osoby.
Podsumowując.
Postrzegania Sławomira Mentzena. Serio, jak trzy miesiące temu nagralibyśmy film negatywny o Sławomirze Mentzenie, mielibyśmy hejt na bank. Tyle osób by się rzuciło, jak możecie tak mówić?
Mhm.
A teraz jak nagramy coś negatywnego o Mentzenie, no to jestem przekonany, że w sumie część osób się e, z tym zgodzi.
No bo to trochę słabo to wyszło, no.
Gdzie nie ciśniemy go tak naprawdę, no raczej merytoryczna analiza po prostu jego zachowań. Nie mam nic do Sławomira Mentzena, rzecz jasna, ale no moim zdaniem się pogubił, nie? Gdzieś tam...
To czy takim twoim zdaniem teraz, podsumowując to wszystko, czy Janusz Korwin-Mikke ma szansę ze swoją nową partią znowu być na szczycie? I mieć swoje sześć procent?
On był kiedyś na szczycie?
Mówię, mieć swoje sześć procent.
Jak dla mnie to on teraz będzie pewnie kandydował w wyborach do Parlamentu Europejskiego. Być może znowu, bo to będzie chyba w przyszłym roku. Raczej się dostanie. Znowu jest o nim głośno. P R ma teraz dobry dzięki Mentzenowi, bo ten negatywny P R z Korwina się przeniósł na Mentzena, no bo to zazwyczaj tak jest.
Mhm.
Jeżeli ktoś duży wyrzuca kogoś małego, no to ludzie raczej są po stronie tego małego, nie? A teraz Korwin o dziwo był właśnie tym e, małym, gdzie on zawsze był dużym liderem Konfederacji, a teraz Mentzen go wygryzł z jego własnej partii i jeszcze go wywalił.
Mm.
No to to jest tak w odczuciu społecznym odbierane negatywnie.
Mhm.
Gdzie niekoniecznie musi być negatywne. Być może dobrze, że zrobili takie porządki i finalnie wyjdzie to na dobre, ale no w odczuciu społecznym na pewno tutaj Korwin teraz wygrywa, a już mogło się wydawać, że będzie zupełnie inaczej, bo jak słyszałem o tym Pandora Gate, że faktycznie Korwin coś takiego powiedział, no to nie, to już jest nie do obronienia, nie? A nagle się okazuje, że <laughs> ma takie wsparcie na Twitterze, że masakra.
No bo jednak on swoich y, takich... Y,
Ale nie miał. Właśnie jak była ta afera z nim, że, że Konfederacja miała słaby wynik, no to same hejty miał na Twitterze.
no bo... No bo tam wtedy był zlot. Napisało o tym gazety, więc zlecieli się ci, którzy go nie obserwowali, pewnie nie, nie brali jakiegoś tam czynnego udziału w jego, na, na jego Twitterze, tylko po prostu wpadli tam, żeby sobie pohejtować i wyszli, bo nie mieli po co czytać więcej postów Korwina, tak jak Pawłowicz na przykład. Jak Pawłowicz wy...
Napisze <laughs> jakiegoś tweeta, o którym piszą media, to też wszyscy lecą i tam ją hejtują. I tutaj była ta sama sytuacja. A teraz oni odeszli, zostali ci, co Korwina gdzieś tam może nie w stu procentach popierają, ale w większości się z nim zgadzają. No i jest jak jest.
Nie wiem, jak dla mnie to zaczął po prostu pisać bardzo merytorycznie, bo on potrafi być bardzo merytoryczny, niepotrzebnie wchodzi w e, sprawy takie społeczne, jak właśnie pedo, gdzie on ma zupełnie inne bicie dzieci, gdzie ma zupełnie inne spojrzenie niż większość społeczeństwa, nie?
Bicie dzieci.
I tym buduje te podziały, które później wpływają negatywnie raczej właśnie na, nie, na niego samego. I tego nie może robić przypadkiem, tylko no, to, to jest celowe. Ale potrafi sobie szybko zbudować fajny wizerunek właśnie na krytycznej analizie pewnych rzeczy. On tam pisze o tym Izraelu, jak on na to patrzy. Więc to, to są takie bardzo krytyczne, fajne spojrzenia na, na to. No, no, i, no i też krytykuje Konfederację tak logicznie teraz, że nie ma tam emocji, gdzie to się, gdzie taki obraz się tworzy tego, że oni go wyrzucili właśnie pod wpływem emocji, a Korwin podchodzi do tego na chłodno, na zimno, an- analitycznie i punktuje ich po prostu, nie?
Mhm.
Więc wychodzi na tego mądrzejszego w tym wszystkim. No cóż, piszcie, co wy w ogóle o tym sądzicie. Czy myślicie, że Konfederacja się rozpadnie? Bo jak się okazuje, to mają tam wewnętrznie również problemy. Te wszystkie ugrupowania, które wchodzą w skład Konfederacji też, no nie idzie im najlepiej układanie się ze sobą i niekoniecznie takie głosy chodzą, że niekoniecznie będzie klub, tylko trzy różne koła, co byłoby dziwne. No ale dajcie znać, co wy o tym myślicie, trzymajcie się ciepło. No i heja.